Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Palionowa. Dzisiaj przejdziemy sobie do Zielonego Ogóra, czyli Palioniastego. No i po prostu muszę spytać się go o radę, albo o poradę, albo o usługę, ponieważ jest szansa, że może on jakoś pomoże mi zmyć to, że ja nie wiem, po prostu jakoś zalepić, nie wiem, no ja nie wiem, jakby to zrobić, ponieważ no widzicie tą krew, no ona wygląda fatalnie, widzicie to serce na wierzchu, no to wygląda, prawda, źle. A kiedyś Paweł mi już pomógł, jak ja dobrze pamiętam, jak mnie pamięć nie myli, widzowie, wy możecie oczywiście to potwierdzić w komentarzu. Była sytuacja chyba, że miałem coś tam z głową, nie tak? Coś tam mi mózg chyba nie pamiętam, ja mam najbardziej w ogóle przewalone na tym Palionowie od zawsze, ale dobra, mniejsza. Była jakaś taka sytuacja i wiem, że Paweł mi wtedy chyba pomógł, więc dzisiaj udam się do niego, no i sprawdzimy, czy jest w stanie też coś zrobić z tym. Wy subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapeczkę w górę, wpadajcie na moje inne kanały, są dwa. Dzisiaj wleciał film na Plusa, na Gamesa również, więc zapraszam was serdecznie. Na Gamesie wleciało podsumowanie mini eventu Mini Kidowic na serwerze kidowice.pl, tam też możecie oczywiście wpadać. No a my, moi drodzy, przechodzimy do odcinka. No i jak widzicie, ja ostatnio żywię się, powiem wam szczerze, tymi złotymi jabłkami, które gdzieś tam znalazłem, bo one mi dają więcej HP. Ja wiem, że ja już teraz mam 10 serc i wychodzę tutaj trochę na takiego lamusa, że muszę się jeszcze dożywiać takimi złotymi aplami, żeby mieć więcej HP, ale spokojnie, to jest po prostu oczywiście ochrona mojej szanownej duszy, jak i mojego ciała, więc zjem se złote jabłko i wyruszamy na przygodę. Mam nadzieję, że Paweł znajdzie jakiś sposób na zakrycie tego, czy jakoś, no nie wiem, po prostu umycie, nie wiem, ja się na tym nie znam, ja nie jestem dobrym hospitalizowanym ziomeczkiem, więc mam nadzieję, że on znajdzie jakąś tutaj odpowiedź na te wszystkie pytania, które zadajemy sobie już od kilku dni, co zrobić, żeby tego serca tutaj na wierzchu nie było. Dobrze, a więc przechodzimy sobie, wychodzimy z mojej pięknej chaty, wyjdziemy sobie starą chatą, ja w ogóle tutaj tak dawno nie byłem, nie? Nie wiem, czemu tutaj nie ma wody, tu całe życie była woda i no wyschły mi te koralowce. Nie powinno tak być, więc ja tutaj jakoś postaram się też zadbać o tą wodę. Ogólnie te moje mieszkanie na Palionowie, no to powiem wam szczerze, że dawno już jakiegoś remontu generalnego nie miało, więc możecie dać znaka w komentarzu, co byście chcieli na przykład zmienić w tym domku, to może coś takiego zamienię, no i muszę ten dywan zamienić, chociaż on, ja wam powiem szczerze, ja wiem, jak to głupio brzmi z moich ust, szczególnie teraz, kiedy wiecie, co się dzieje z tym sercem, ale mniejsza w to. Podoba mi się nawet ten kolor, ale ja mówię to całkowicie poważnie, nie lubię Xa, nie lubię ten, ale nawet mi ten kolor tutaj pasuje. Możecie dać znaka w komentarzu, czy on tutaj pasuje, bo jakoś pasuje w te filary. 4 razy powiedziałem słowo pasuje w przeciągu 10 sekund, nie jest dobrze. W każdym razie na dole też, o właśnie, ten glowstone muszę wypełnić, bo już go mam przy okazji, więc sobie też go tutaj wstawimy, dobra, elegancko. No i powiem wam, że tutaj bym jakiś mini remoncik strzelił, więc napiszcie w komentarzu, co by można było tutaj zmienić. Czy albo tutaj, albo tutaj, o właśnie, że ten bedrock jest kurde nieszczęsny, to będzie całe życie. Albo ewentualnie tutaj, bo tu miało być takie wielkie zejście, ale no już coś takiego tutaj, no nie widzę tego w planie, bo chyba po prostu by tutaj to nie pasowało, więc możecie dać znaka w komentarzu, co by tutaj można było zmienić. A i chciałem tylko powiedzieć, że ten cel dalej nie został wykonany, więc no, dalej go robię. <laughs> Dobra, czekajcie, mogę tu wyjść? Nie mogę, dobra, wyjdziemy sobie normalnie. To by też trzeba było jakoś ładnie ozdobić. No, wasze pomysły w komentarzu, ja poprzypinam serca, dobra, czekajcie, bo musiałem go zwabić tutaj na pułapkę. Idę do Pawła.
Dobra, przeskoczymy sobie, żeby mnie tutaj nie zaatakowały te... Jakby tutaj kulturalnie obrazić tą armię. W sumie się nie da chyba, no trzeba złych słów używać, więc ja sobie dzisiaj takie odpuszczę.
Ten.
Jezus! Ile ich tu jest?
Rurururu.
Paweł! Czekaj!
Ten. Co?
Czekaj, kurde, nie umiem trafić w twoje okno.
Co ty robisz?
Czekaj, jestem.
Opętany.
O Jezus, nie jestem opętany, tylko dużo tych potworów tu masz. No co ty zrobiłeś? Znaczy tych z armii X-ów, czemu ich tu tyle jest?
Nie, no do mi nie wchodzą, bo zobacz, że tu mam, prawda, idealnie ochroniony domek. Tutaj na schodkach jest, no jest bezpiecznie.
No ja akurat mam chyba najmniej bezpieczny dom z was wszystkich, nie? Bo tu widzę, że wszędzie macie porobione jakieś takie te...
Pięknie, pięknie, pięknie!
Ej! A czemu masz napisane rezydencja Yeti? Czemu? Co się stało?
O!
Co się stało?
Ej, to musiał być Yeti.
Ej! No na pewno, no raczej nie ty. Dobra, daj mi to, ja to napiszę. Iść.
Ej, a Yeti ma chyba sojusz z Mutantem X. Dam, dam, dam.
Bum, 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 bum. Ej, serio? Patrz.
Złota 4-4! Let's go!
Dobrze? Chyba tak było, nie? Jak mnie pamięć nie myli.
To cię sprowadza w zielone progi!
Sprowadza mnie to, że oszukujesz widzów.
What?
Mam na to dowód. Od, no jakoś... A od kiedy masz ten domek? Od 7 miesięcy.
Ten domek, ten, no, długo.
Oszukujesz widzów od 7 miesięcy.
Dlaczego?
Wmawiasz ludziom, że te książki są trzymane na tej półce, a tak naprawdę to jest na kleju.
<laughs> Ja nie, jaka teoria!
I <laughs> mam na to zbite dowody. Mam na to zbite dowody w postaci tego, że fizyka nie kłamie.
No patrz to. Tak? To książki?
Tak.
Okej, a patrz to.
O, no dobra, ale to nie jest na tym. Ale to nie spada.
No nie, nie, no dobra, no książki są oszukane, książki są oszukane.
A co najlepsze, to... I co? Patrz, to się niczego nie trzyma. Oszukałeś widzów. Powinieneś za to ponieść karę w postaci pomocy mi w pewnej sprawie.
Tu nie ma fizyki!
Musisz mi pomóc w pewnej sprawie w zamian za to, że odkryłem twój sekret i mogę cię wydać. <laughs>
No pewnie to nagrywasz, to i tak wydasz, ale dobra, no jestem chętny do pomocy.
Dobra, a więc słuchaj, no ogólnie streszczę ci historię, ale po co ich bijesz, jak oni i tak zginą na tym bloku? No to po co to robisz?
Tak, ale chcę, żeby poczuli
Jezu, i spadają z nieba. Dobra, chodź.
większy ból.
U ciebie nie ma w ogóle takiego miejsca, gdzie można sobie siąść kulturalnie i porozmawiać, no. Jakaś recepcja.
Nie ma, bo to jest złota 4-4.
No tak, no ale od kiedy złota 4-4 windy nie ma, no. Co to jest? Tak...
Tu mam tego, no nie, nie mam krzesła, no nie mam, no.
Aha, dobra, siądę sobie tutaj u góry, o. Dobra, słuchaj mnie, bo to jest teraz akurat bardzo ważne. Przez ostatnie kilka dni streszę ci tak w bardzo szybkim skrócie, co robiłem. Byłem w mutancie, odzyskałem swoje serca, no i wszystko G, ale wczoraj, no, odkryła się rzecz fatalna, a mianowicie byłem na rentgenie u Tosta. To się nazywa rezonans magnetyczny, fachowo, no.
To znowu jest detektywo lekarzem?
No, a co najlepsze, robiłem to w jego 34. laboratorium w historii jego kanału. <laughs> No.
<laughs> Laboratorium, nie mogę, no.
Ej! Plecy!
No i co on tu robił?
Plecy! Nie wiem!
Zginę, jedno serce, jedno serce.
Masz dziury w tej chacie. Dobra, no i widzisz mnie? Czekaj.
Widzę cię.
No właśnie, widzisz mnie? No i co o tym myślisz?
Czekaj, czekaj,
No ale po co w tego, kurde, masz dziury!
Musiałem, bo no widzisz, bo tutaj przychodzą i tego, no.
Dziury masz, dobra, nie zamieniaj się w tego kasztana wielkiego, tylko weź zejdź do pułapu normalnego typa, bo chyba tymi łapami mi nie pomożesz. Te łapy są za duże, stary. O, dobrze, dobrze, dobrze.
No.
No i słuchaj, czy jesteś w stanie mi to jakoś tutaj ogarnąć na tej klacie, please?
Pewnie.
Tak? Ha!
Tylko muszę cię uspać.
Uspać, ale to nie tu, to nie są sterylne warunki w tej chacie, przecież tu jest mech, pleśni, ten.
Szpital. W szpitalu?
No, tylko właśnie myślę, czy w mojej prywatnej placówce, czy w tym, kurde, publicznym, niedobrym.
Twojej prywatnej.
Nie, dobra, chodźmy do publicznej, bo ona ma większe łoże ma, bardziej mi się podoba! Czekaj, bo mnie... Nie mamy litry! O, to jest mi się... Dobra, chwila. Nie mamy litry, ale to nubsko założyłem. Dobra, chodź. Chodź do hospitalizacji. Chodź do hospitalizacji.
Prawie mnie zabili! Do której?
Ląduj, ląduj, ląduj. No jak to do której? No do szpitala głównego. Czekaj, bo mam...
A, do szpitala główny, dobra.
Kurde. Kurde, mam wrogów. Ej, ile mam wrogów!
Biegnij!
Dobra, nie biję się z nimi.
Biegnij!
Nie biję, nie biję, nie biję, nie biję. Ej, dlaczego Palion Style od góry nie jest w ogóle oświetlony?
Co?
Czemu nie jest? Co ty robisz?
Ale bo tam chyba nie musi być, tam chyba nie musi być. No musiałem, mnie zabili prawie, musiałem się zmienić.
Jak to wygląda, że nie wiem. Ale nie pomożesz mi jako ten kurde papa Smurf, czekaj.
A gdzie ty jesteś?
W szpitalu, chodź, chodź do szpitala. Znaczy ja...
No nie, bo byłeś na Palion tutaj, oszukałeś mnie.
No byłem, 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 ale mamy litrę i zleciałem sobie na szpital bezpiecznie. Chodź.
Dobra, idę.
Tylko nie atak, nie ten. Musisz być sobą, chodź, chodź, bo to jest ważne.
No muszę być sobą, muszę wypić mleko.
Aha, no to wypij i chodź. Czekaj, sala, kurde, jak to wygląda?
O!
Czemu tutaj nikt o to nie dba, no? Dlaczego to jest tak zaniedbane? Zobacz to.
Dobra, dobra, bo X-y idą, dobra.
Zobacz to. Czy to jest normalne?
Git.
No jak git? Kurde, przyszli.
No, no nie, normalne nie.
Ha! No właśnie, no i to mi się... Czekaj, to nie wejdzie?
Ale dobra, tu się możesz położyć, to będzie w porządku.
No kurde, nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Stary, przecież to nie wygląda na sterylne warunki do...
A masz coś lepszego?
No nie mam, no. No nie mam. Dobra, to czekaj, to ci chociaż tą lampę, to ci strzelę nad wyro.
<laughs> Co to zmieniło?
<laughs> No nie wiem.
To ja zrobię, żebyś nie wypadł.
To będzie aż tak źle? Że mam wypaść? Co ty?
No chyba nie a i zrobię bezpieczeństwo.
Dla ciebie to nieszczególne bezpieczeństwo, no. <laughs> Jak ciebie zaatakuje.
Tu się respią!
Dobra, jak? Aha!
Dobra, czekaj, ja zrobię tak, żeby było bezpiecznie.
No nie, no ale to... Aha, o! O, no! Jest to pomysł.
Dobra, no git, nie?
No jest, dobra, no to co? Ja się kładę, ale dobra, bo ja ci powiem w ogóle, co ja chcę zrobić, bo mi nie dałeś do słowa. No usuń mi te, co mam na tym. Żeby tak nie było tego widać.
Serce?
Zalep mi to. Nie, nie, nie wyrwij mi serce, tylko zalep jakoś, żeby, nie wiem, kurde, szpachelką.
Dobra, to trochę uszczypnie.
Ja będę spał. Weź mi daj znieczulenie, co?
Nie, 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 to musi być na tego, na trzeźwo.
No nie, no jak, daj mi znieczulenie, chcę spać, no.
<laughs> No dobra, dobra, to się kładź, idę po strzykawę. Wielka strzykawa, wielka jak twoje ciało, będzie szeroka, będzie boleć.
Dobra. Dobra, to ja tego nie chcę widzieć.
Kurde, ja nie mam tego, nie mam zbroi!
Dobra, muszę założyć.
No pomóż mi!
Dobra, się połóż może, co?
Co za zły, zły człowiek, no! Dobra, kładę się, idę spać, rozumiesz? Kładę się.
Chodź, idę po strzykawę szybko.
Dobra, to ja się kładę. O, jest akurat noc, Jezus, jaki lakson.
Bo idą tu.
Dobra, widzowie, no mam nadzieję... Monster are nearby, nie mogę! Zabij te potwory!
Dobra, kładź się, mam strzykawę.
Zabij te potwory, nie mogę, bo monster are nearby. Nie mogę się położyć.
Ale co, że X-y?
Ta, musisz je zabić, ale ja się już kładę.
Ja nie mogę, ich tu jest milion.
To idzie zabić, a ja idę w takim razie spać. Alo, alo.
Dave.
Co?
Gdzie? Dave.
Co? <laughs> Co ty robisz? Co? O co chodzi?
Dave. Wstawaj.
Widzowie, ej, czy ja się teleportowałem w czasie do czasów, kiedy on był nienormalny?
Wstań. Wstawaj.
Co się stało? No wstaję, no idź!
Wstawaj.
Ej!
Wstań, wstań.
Co się stało? Co się stało?
To nie moja wina, cześć, to nie moja wina, cześć.
Czekaj! Czekaj! Co ty mi zrobiłeś?
Stój.
Nie bije mnie.
A?
No nie bije mnie, no czekaj! Co ty mi
Jesteś wysłannikiem X.
Nie jestem wysłannikiem ich, co ty mi zrobiłeś, kurde? Jak ty to... Miałeś to zalepić, a nie to... Aaaa! Prawie bym klęknął.
Nie da się tego zalepić, nie da się tego zalepić.
Jak się nie... Ale no to co ty zrobiłeś, że takie coś mam, kurde, na klacie teraz?
Zmyłem to i takie coś się pojawiło. Co mam zrobić?
Jak zmyłeś? To była farb?
No patrz, masz takie... No nie wiem, nie wiem.
O Boże, to ty nawet nie przejechałeś całego, widzę. Co jest, stary, jaki dziwny.
Co teraz zrobimy?
Nie wiem. Ej, czekaj, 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 muszę zatrzepnąć świeżego powietrza, bo mnie zaraz szlak trafi. Coś ty zrobił, no! Twoja wina, czy nie moja, czy twoja? Czyja wina?
Nie moja, ja zrobiłem wszystko tak jak należy.
Przypadkiem tylko przejechałeś, no dobra, rozumiem. Oj, co wy tu...
Patrzcie się, debil. Jak tam pompka?
<laughs>
Co?
Jak?
Pompuje ci ta pompka nowa, czy nie?
O, przez nich masz takie coś?
Jaka pompka?
<laughs>
Przecież to jest... Co wy mi zrobiliście, kurde?
Co za debil.
Ale żeś debil jest, nie? Ja nie mogę.
Myślałeś, że nie wiedziałem o tym, że wbiłeś do wehikułu?
<laughs>
Już od pierwszego dnia wiedzieliśmy o tym. I wtedy podmieniliśmy wszystkie skradzone serduszka, które nam ukradłeś, na nasze specjalnie przygotowane.
To jest za dużo informacji naraz. On idzie,
No i teraz jesteś pod naszą kontrolą,
Co?
chytrzyli cię.
no.
Wszystkie te serca, które ja tam wziąłem na tym, to były wasze?
Tak, i teraz w 70% składa się z nas.
Tak, tak jest, dokładnie. No. I teraz do końca życia mamy nad tobą władzę, kontrolę, więc możesz
<laughs>
Nie, nie.
jedynie nam naskoczyć, więc...
Ja się ulatniam, ja się
Tak w skrócie.
Nie no, czekaj, to wy jesteście chyba nienormalni, was coś
ulatniam.
<laughs> Zostałeś oskamowany, no zostałeś oskamowany w biały dzień, no co ci mogę powiedzieć?
boli, jak... Nie no, ja...
Chciałeś nas wydymać, to teraz my ciebie wydymaliśmy.
No, co ty myślisz?
Dobra, ja ci powiem...
Nie, nie.
Powiem wam tak.
To jest... Co?
Hehe.
Jeszcze zobaczycie, nie? Jeszcze nie macie nade mną żadnej kontroli, zerowa!
Ej, żaba, żaba, a ty myślisz, że co, że my głupi jesteśmy i nie potrafimy zobaczyć, jak masz potkę niewidkę?
Dobra, nieważne,
No widocznie jest.
No.
dobra, nieważne, dobra, to Paweł, chodź do ciebie, chodź, walcie się! Chodź, Paweł.
Co my teraz zrobimy?
Paweł jest przypał. O kurde, dobra, stary. Stary, przecież ja faktycznie ja wziąłem 7 albo 8 serc u nich w tym mutancie. Czyli jak to wszystkie były od nich, a ty mi to zmyjesz do końca, to tu całe te serce, stary, będzie X-owe prawie.
Dave, my nic nie zrobimy!
I ja nie mogę, czyli co, ja się zamieniam w białego i... Jak dziwnie! Ale czekaj, zróbmy jakiś test, powiedz coś jakiś, nie wiem.
Ja jestem tu.
Gdzie?
Tu za oknem.
Gdzie?
Tu, odwróć się.
Gdzie?
Odwróć się.
A tu.
Tu.
Dobra. <laughs>
<laughs> No, jaki mam ci test zrobić?
Chodź do środka, chodź do środka, zadasz mi kilka pytań, czy ja w ogóle pamiętam kim... No ale nie tak, no! Jezus, jaki ty jesteś dziwny.
Dobra, no muszę, bo mnie zabijają.
Dobra, słuchaj. Zadaj mi jakieś kilka pytań, na które tylko ja bym odpowiedział. Żeby się upewnić, czy ja na pewno mam nad sobą w 100% kontrolę i pamięć. Bo to jest chyba ważne.
Ulubiony kolor Dave'a.
Zielony.
Proste, proste pytanie, to było te z prostszych.
<laughs>
Ile osób jest na Palionowie, wymień.
No, ty, ja, Tost, Yeti, Milki. Z tych dobrych. Dobrze?
Dobrze, to jest dobrze, to jest dobrze, bardzo dobrze.
Dobrze?
Dobrze, nie wymieniłeś tych złych.
Dobra, dobra.
Tego, ile masz domów?
Dwa. Chyba.
Dobrze, dobrze.
Dwa! Dwa! Dwa!
Zaskakujesz, zaskakujesz. Jeszcze jest cząstka Dave'a, jest dobrze, jest dobrze.
Dobra, spytaj mnie o coś bardziej osobistego, no. Jakieś proste.
Bardziej osobistego, bardziej osobistego. Podaj swój adres dokładny zamieszkania, hasło do wszystkich kont.
Spadaj ty, no co ty, masz mnie za debila?
Jesteś prawdziwym Dave'em!
<laughs> No, dobra, to na razie jeszcze kontroli nie mają. Dobra, nie wiem, o co chodzi, stary, jak oni będą mnie kontrolować, to będzie dziwnie. Dobra, widzowie, napiszcie na dole, co mamy z tym wszystkim zrobić.